Odcinek ósmy. Kapitulacja Warszawy drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku była momentem, w którym czas w stolicy pozornie się zatrzymał, a dymiące zgliszcza stały się milczącym świadkiem końca pewnej epoki. Żołnierze Armii Krajowej, wychodząc z piwnic i kanałów, spoglądali na ruiny swojego miasta z mieszaniną bezgranicznego smutku i dumy, wiedząc, że dali z siebie wszystko w walce z absolutnym złem. Ulice, niegdyś tętniące życiem, teraz przypominały księżycowy krajobraz, gdzie każda sterta gruzu była mogiłą, a każdy wypalony szkielet kamienicy pomnikiem niezłomności narodu, który odmówił kapitulacji przed tyranią. Grot, stojąc na barykadzie po raz ostatni, czuł chłód jesiennego wiatru, który niósł zapach spalenizny i prochu, zwiastując nadejście długiej nocy niewoli, tym razem pod nowym, czerwonym sztandarem. Cywilna ludność, niosąc skromne zawiniątka, maszerowała w stronę obozu w Pruszkowie, prowadzona przez uzbrojonych strażników, których twarze wyrażały teraz nie tylko butę, ale i ukryty lęk przed ludźmi, którzy przez sześćdziesiąt trzy dni stawiali im czoła. To był koniec bitwy, ale nie koniec wojny w sercach tych, którzy przeżyli piekło, przysięgając sobie, że pamięć o nocnym pociągu do wolności przetrwa każdą próbę czasu i każdą próbę zatarcia prawdy historycznej. Polska, choć pokonana militarnie w tym starciu, moralnie odniosła zwycięstwo, którego fundamentem stała się krew przelana na barykadach i w ciemnych czeluściach warszawskich kanałów, łączących teraz żywych z umarłymi bohaterami. Dowódca Grot, zdejmując swoją biało-czerwoną opaskę, wiedział doskonale, że dla niego droga do niemieckiego oflagu byłaby jedynie początkiem nowej, jeszcze straszniejszej niewoli w rękach przyszłych wyzwolicieli ze wschodu, dlatego podjął ryzykowną decyzję o pozostaniu w kraju. Rozkazał swoim najbliższym współpracownikom, by wtopili się w tłum wychodzących cywilów, zmieniając tożsamości i szukając schronienia na prowincji, gdzie siatka konspiracyjna wciąż posiadała sprawne struktury i zapasy ukrytej broni. Sam, przybierając postać starszego nauczyciela matematyki, opuścił miasto bocznymi drogami, niosąc w pamięci każdą twarz poległego żołnierza i każdą sekundę walki, która ukształtowała go jako dowódcę i człowieka honoru. Wiedział, że teraz zaczyna się najtrudniejszy etap walki, walka o zachowanie ciągłości państwa podziemnego w warunkach, gdy dotychczasowy sojusznik staje się nowym okupantem, stosującym jeszcze bardziej perfidne metody infiltracji i terroru. Spoglądał na mapę kraju, który wkrótce miał zostać przerysowany na konferencjach mocarstw, czując gorycz z powodu samotności Polski na arenie międzynarodowej, mimo tak gigantycznej ofiary złożonej przez naród warszawski. Każdy krok oddalający go od ruin stolicy był jednocześnie krokiem w stronę nowej konspiracji, której celem miało być przetrwanie biologiczne narodu i dokumentowanie zbrodni obu totalitaryzmów, które rozdzierały jego ojczyznę z taką samą bezwzględnością.
Marta, niosąc w swojej sfatygowanej torebce mikrofilmy z dokumentacją rakiet V dwa, szła w kolumnie wysiedlonych warszawiaków, czując na sobie ciężkie spojrzenia żandarmów kontrolujących transporty w Pruszkowie. Wiedziała, że te małe kawałki celuloidu są jedyną rzeczą, która może zmusić zachodnich sojuszników do pochylenia się nad losem Polski, stanowiąc twardy dowód na wkład Armii Krajowej w ocalenie miast europejskich przed zagładą rakietową. Jej ciało drżało z wycieńczenia, a każdy krok po nierównym bruku był walką z bólem i A, która próbowała przejąć kontrolę nad jej umysłem po stracie tylu bliskich przyjaciół w płonącym śródmieściu. W pewnym momencie, gdy kolumna zatrzymała się na krótki odpoczynek pod murem fabrycznym, Marta zdołała niepostrzeżenie przekazać dokumenty łącznikowi ukrytemu w grupie kolejarzy, realizując tym samym swoją ostatnią misję jako szarotka. Czuła, jak ogromny ciężar opuszcza jej barki, ustępując miejsca pustce, którą mogła wypełnić jedynie nadzieja na to, że kiedyś, w wolnym kraju, te wszystkie poświęcenia zostaną opisane i zrozumiane. Została wywieziona w głąb Niemiec na roboty przymusowe, gdzie przez kolejne miesiące marzyła o powrocie do Warszawy, która w jej snach wciąż była cała, pełna kwiatów i dźwięków muzyki, a nie tylko cmentarzyskiem marzeń i gruzu. Iskra, mechanik o genialnych dłoniach, postanowił nie opuszczać ruin Warszawy, znajdując schronienie w jednym z nielicznych ocalałych schronów na terenie dawnej fabryki, gdzie postanowił zabezpieczyć i ukryć najważniejsze narzędzia oraz prototypy broni. Wierzył, że wiedza techniczna, którą zgromadził podczas wojny, będzie potrzebna przyszłym pokoleniom Polaków, dlatego skrupulatnie spisywał schematy i instrukcje na skrawkach papieru, pakując je do szczelnych metalowych skrzyń zakopanych głęboko pod fundamentami. Żył jak szczur w labiryncie zniszczonego miasta, unikając niemieckich komand niszczycielskich i czekając na moment, gdy front wschodni ostatecznie przesunie się na zachód, przynosząc nową, choć niepewną rzeczywistość. Jego dłonie, kiedyś tak sprawne przy precyzyjnych mechanizmach, teraz drżały z głodu i zimna, ale pasja inżyniera i żołnierza nie pozwalała mu na złożenie broni przed beznadzieją sytuacji. Widział z ukrycia, jak Niemcy systematycznie wysadzają w powietrze kolejne zabytkowe gmachu, czując każde tąpnięcie ziemi jako uderzenie we własne serce, ale jednocześnie utwierdzał się w przekonaniu, że prawdy technicznej i historycznej nie da się wysadzić w powietrze. Iskra stał się kustoszem pamięci o technologicznym sabotażu, człowiekiem cieniem, który w mroku ruin przygotowywał grunt pod odbudowę kraju, o której marzył podczas każdej nocy spędzonej przy rusznikarskim imedle w konspiracyjnym warsztacie.
Sierżant Stary, maszerując w kolumnie jeńców w stronę obozów jenieckich w głębi Rzeszy, zachowywał dumną postawę, która budziła szacunek nawet u niemieckich strażników, widzących w nim ucieleśnienie żołnierskiej niezłomności i honoru. Prowadził swoich ocalałych żołnierzy, starając się podtrzymywać w nich ducha i dyscyplinę, która pozwoliła im przetrwać piekło barykad, przypominając im na każdym kroku, że są wojskiem polskim, a nie bandą uciekinierów. W jego kieszeni spoczywał mały, zakrwawiony proporczyk, który zerwał z ostatniej placówki na Świętokrzyskiej, traktując go jak najświętszą relikwię i obietnicę powrotu do wolnej ojczyzny, bez względu na to, jak długo przyjdzie mu na to czekać. Wiedział, że dla wielu jego młodych podkomendnych niewola będzie traumą nie do zniesienia, dlatego organizował w wagonach wspólne modlitwy i opowieści o wielkich bitwach przeszłości, budując most między ich dzisiejszym nieszczęściem a chwałą narodową. Stary był świadomy, że po powrocie z niewoli może czekać go kolejna walka, tym razem z aparatem bezpieczeństwa nowej władzy, ale jego lojalność wobec Grota i Armii Krajowej była wartością nadrzędną, której nie zamierzał sprzeniewierzyć za żadną cenę. Maszerował przez obce, niemieckie drogi, słysząc w myślach huk pociągu pod Celestynowem i głosy swoich poległych chłopców, którzy tej nocy stali się jego osobistą gwardią honorową, maszerującą obok niego w stronę nieznanego przeznaczenia. Styczeń tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przyniósł Warszawie tak zwane wyzwolenie, gdy Armia Czerwona wkroczyła do Morza Ruin, zastając w nim jedynie garstkę ocalałych Robinsonów i krajobraz całkowitego zniszczenia, którego nie potrafiły opisać żadne kroniki wojenne. Grot, obserwując z ukrycia wejście nowych wojsk, czuł narastający chłód, widząc jak dawni sojusznicy natychmiast przystępują do aresztowań żołnierzy podziemia i instalowania własnej, brutalnej administracji opartej na strachu i donosicielstwie. Nowy okupant, posługując się językiem wolności, w rzeczywistości zaczął systematycznie wymazywać wkład Armii Krajowej w walkę z Niemcami, nazywając bohaterów powstania zaplutymi karłami reakcji i wrogami ludu pracującego. Grot musiał teraz unikać nie tylko patroli N K V D, ale i dawnych konfidentów Gestapo, którzy szybko znaleźli nowych panów w strukturach Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, pragnąc zrehabilitować się gorliwością w ściganiu patriotów. Miasto, zamiast odetchnąć wolnością, stało się areną polowania na ludzi, gdzie każda biało-czerwona opaska ukryta w szufladzie mogła stać się dowodem w procesie o szpiegostwo i zdradę na rzecz obcych mocarstw. Dowódca wiedział, że pociąg do wolności wjechał na bocznicę pełną pułapek, a walka o prawdziwą niepodległość wejdzie teraz w fazę najtrudniejszą, bo toczoną przeciwko tym, którzy mienili się braćmi i wyzwolicielami z brunatnej niewoli.
Lata powojenne były dla bohaterów naszej opowieści czasem wielkiej próby i cierpienia, gdy Marta, po powrocie z przymusowych robót, zastała Warszawę jako plac budowy, na którym nowa władza stawiała gmachy w stylu socrealizmu, próbując pogrzebać pamięć o dawnym mieście pod betonem i propagandą. Iskra, pracując jako skromny ślusarz w państwowej fabryce, musiał ukrywać swoją przeszłość w A K, wiedząc, że ujawnienie wiedzy o pociągu Wołtan oznaczałoby dla niego natychmiastowe śledztwo i wyrok za współpracę z zachodnim wywiadem. Stary, który wrócił z Oflagu, został szybko aresztowany przez U B i poddany torturom, które miały zmusić go do wydania miejsca ukrycia Grota i archiwum oddziału, ale jego milczenie było równie twarde jak stal szyn kolejowych pod Celestynowem. Widzieli, jak ich ideały są deptane, jak historia jest pisana na nowo przez ludzi, którzy wojnę spędzili w bezpiecznych gabinetach w Moskwie, a teraz pouczali naród o patriotyzmie i poświęceniu dla ojczyzny. Mimo to, w ich prywatnych rozmowach, prowadzonych szeptem przy zapalonych świecach w małych mieszkaniach na ruinach stolicy, wciąż żyła legenda ich walki, która dawała im siłę do przetrwania najtrudniejszych lat stalinowskiego terroru. Byli strażnikami ognia, którego nie dało się zgasić żadnym dekretem ani żadną falą aresztowań, wierząc głęboko, że prawda o nocnym pociągu do wolności kiedyś ujrzy światło dzienne i zostanie godnie uczczona. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym, podczas krótkiej odwilży politycznej, ocalali członkowie oddziału Grota spotkali się po raz pierwszy od zakończenia powstania, by wspólnie odwiedzić groby swoich towarzyszy na Powązkach Wojskowych i powspominać akcję pod Celestynowem. Było to spotkanie pełne niewypowiedzianych emocji, gdzie siwe głowy i zmęczone twarze dawnych żołnierzy rozjaśniały się na moment, gdy wspólnie śpiewali powstańcze pieśni i opowiadali o wyczynach, które stały się fundamentem ich życia. Grot, który cudem uniknął aresztowania i żył pod zmienionym nazwiskiem na prowincji, przyjechał potajemnie do Warszawy, by uścisnąć dłonie swoich podkomendnych i podziękować im za zachowanie wierności ideałom Armii Krajowej mimo lat prześladowań. Marta, pracująca teraz jako bibliotekarka, przyniosła skrawki dokumentów, które udało jej się uratować przed zniszczeniem, tworząc zalążek przyszłego archiwum oddziału, które miało stać się dowodem ich męstwa dla przyszłych pokoleń Polaków. Widzieli w oczach młodych ludzi, którzy przychodzili na cmentarz zapalić znicze, to samo pragnienie wolności, które ich samych pchało do walki z Niemcami, i wiedzieli, że ich ofiara nie poszła na marne, bo ziarno oporu zostało zasiane w narodzie na stałe. To spotkanie było dla nich symbolicznym zamknięciem pewnego etapu, momentem, w którym nocny pociąg do wolności przestał być tylko wspomnieniem bojowym, a stał się częścią żywej tradycji niepodległościowej, przekazywanej w sztafecie pokoleń.
Śmierć sierżanta Starego w latach siedemdziesiątych stała się okazją do manifestacji patriotycznej, na którą przybyły setki ludzi z całego kraju, by oddać hołd człowiekowi, który do końca życia nie ugiął się przed żadnym systemem i pozostał wierny swojej żołnierskiej przysiędze. Jego pogrzeb, choć skromny w oprawie oficjalnej, zgromadził tłumy dawnych powstańców, którzy w milczeniu maszerowali za trumną okrytą biało-czerwonym sztandarem, co było jasnym sygnałem dla władz, że pamięć o Armii Krajowej jest wciąż żywa i potężna. Iskra, stojąc nad grobem swojego dowódcy, czuł, że odchodzi pewna epoka, ale jednocześnie miał świadomość, że on sam musi kontynuować pracę nad dokumentowaniem ich wspólnej historii, by prawda o akcjach kolejowych nigdy nie została zapomniana. Marta, wspierając się na ramieniu syna, patrzyła na kwiaty składane przez harcerzy, widząc w nich kontynuację misji Szarych Szeregów i dowód na to, że etos walki o wolność jest nieśmiertelny i nie poddaje się upływowi czasu. To był czas, gdy legenda nocnego pociągu do wolności zaczęła przenikać do drugiego obiegu wydawniczego, stając się inspiracją dla nowej opozycji demokratycznej, która szukała wzorców postaw obywatelskich i wojskowych w historii drugiej wojny światowej. Stary odszedł na wieczną wartę, ale jego postać stała się ikoną niezłomności, przypominającą wszystkim, że prawdziwa wolność rodzi się w sercu człowieka i nie może być odebrana przez żadną siłę zewnętrzną, dopóki on sam jej nie odda. Dokumentacja rakiet V dwa, którą Marta z narażeniem życia wyniosła z powstania, po latach stała się kluczowym dowodem w badaniach historycznych nad wkładem polskiego wywiadu w zwycięstwo aliantów, przynosząc pośmiertną sławę wszystkim zaangażowanym w akcję Gwołtan. Świat dowiedział się wreszcie, że to dzięki odwadze żołnierzy Armii Krajowej Londyn uniknął jeszcze większych zniszczeń, a polska myśl wywiadowcza stała na najwyższym światowym poziomie, wyprzedzając często możliwości regularnych służb wielkich mocarstw. Dla ocalałych bohaterów była to chwila gorzkiej satysfakcji, ponieważ przez dziesięciolecia ich czyny były negowane lub bagatelizowane przez propagandę P R L, która próbowała przypisać wszystkie zasługi wyłącznie partyzantce komunistycznej i radzieckiej. Grot, żyjąc w odosobnieniu, czytał zagraniczne opracowania historyczne z uśmiechem na twarzy, wiedząc, że sprawiedliwość dziejowa w końcu upomniała się o prawdę i że ich nocny wysiłek pod Celestynowem miał sens wykraczający poza lokalne starcie zbrojne. Ta rehabilitacja historyczna pozwoliła na godne uczczenie pamięci poległych i na wmurowanie pamiątkowych tablic w miejscach ich największych zwycięstw, co było spełnieniem marzeń wszystkich pasażerów nocnego pociągu do wolności. Polska, odzyskując swoją historię, odzyskiwała jednocześnie swoją godność, budując na fundamencie czynu zbrojnego A K poczucie narodowej dumy, które miało stać się kluczowe w nadchodzących latach walki o pełną suwerenność.
Iskra przed śmiercią zdołał przekazać synowi miejsce ukrycia swoich metalowych skrzyń z dokumentacją techniczną, które przeleżały w ziemi ponad czterdzieści lat, stając się po ich odnalezieniu sensacją archeologiczną i historyczną na skalę ogólnopolską. Schematy broni, opisy sabotażu technicznego i osobiste notatki mechanika stały się bezcennym źródłem wiedzy o codzienności konspiracyjnej walki o infrastrukturę kolejową, ukazując nieznane wcześniej aspekty technicznego oporu polskiego narodu. Muzea i archiwa państwowe z największą starannością zajęły się konserwacją tych skarbów, tworząc specjalne ekspozycje poświęcone nocnemu pociągowi do wolności, które przyciągały tłumy zwiedzających, chcących poznać kulisy tej brawurowej historii. Dla potomnych Iskra stał się symbolem polskiego inżyniera patrioty, który potrafił połączyć techniczną pasję z najwyższym poświęceniem dla ojczyzny, pokazując, że każda umiejętność może być potężną bronią w walce z agresorem. Odnalezienie archiwum było symbolicznym powrotem mechanika do służby, jego ostatnim meldunkiem złożonym wolnej Polsce, który potwierdzał niesamowitą dyscyplinę i dalekowzroczność żołnierzy Armii Krajowej w planowaniu pamięci o swojej walce. Dzięki tym dokumentom akcja pod Celestynowem i zniszczenie pociągu pancernego przestały być tylko rodzinnymi legendami, a stały się udokumentowanymi faktami historycznymi, na których uczą się kolejne pokolenia oficerów i inżynierów polskiego wojska. Gdy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Polska ostatecznie zrzuciła kajdany narzuconego systemu, legenda nocnego pociągu do wolności stała się jednym z filarów odbudowywanej tożsamości narodowej, symbolem ciągłości walki o niepodległość, która nigdy się nie skończyła. Dawni żołnierze Grota, będący już w bardzo sędziwym wieku, doczekali momentu, gdy ich dowódca mógł zostać oficjalnie uhonorowany najwyższymi odznaczeniami państwowymi, a ich czyny zostały wpisane do podręczników jako przykład najwyższego patriotyzmu. Uroczystości rocznicowe pod Celestynowem zaczęły gromadzić tysiące ludzi, a dźwięk gwizdka parowozu stał się sygnałem do zadumy nad ceną wolności, którą przyszło zapłacić pokoleniu Kolumbów w starciu z dwoma totalitaryzmami. Marta, jako jedna z ostatnich żyjących uczestniczek tamtych wydarzeń, gościła w szkołach i na uniwersytetach, opowiadając o Szarotce, Grocie i Iskrze z pasją, która sprawiała, że historia stawała się żywa i bliska młodym słuchaczom. Widziała, jak ich walka staje się inspiracją dla nowej Polski, kraju, który wreszcie mógł sam decydować o swoim losie i szanować swoich prawdziwych bohaterów bez strachu przed interwencją zewnętrzną czy cenzurą. To był czas wielkiego zwycięstwa idei, o którą walczyli przez całe życie, moment, w którym pociąg do wolności wreszcie wjechał na stację docelową w kraju w pełni suwerennym i dumnym ze swojej bohaterskiej przeszłości.
Dziś, patrząc na współczesne tory kolejowe przecinające mazowieckie lasy, trudno sobie wyobrazić piekło i brawurę tamtych nocy, ale pamięć o nich jest wyryta w każdym kamieniu pomnikowym i w każdym sercu, które kocha wolność ponad wszystko. Nocny pociąg do wolności stał się metaforą polskiego losu, ciągłego dążenia do światła mimo mroku okupacji i beznadziei, podróżą, w której pasażerowie zmieniali się, ale cel pozostawał zawsze ten sam: z niepodległa i silna ojczyzna. Historia Grota, Marty, Iskry i Starego uczy nas, że odwaga nie polega na braku strachu, ale na działaniu mimo jego obecności i że małe akty sabotażu mogą prowadzić do wielkich zmian historycznych na skalę globalną. Ich poświęcenie przypomina nam o wartościach, które nie podlegają negocjacjom, o honorze, lojalności i braterstwie broni, które są silniejsze niż jakikolwiek system terroru i jakakolwiek technologia zniszczenia stworzona przez człowieka. Dzięki ich walce polska flaga wciąż powiewa nad Warszawą, a język polski brzmi dumnie w sercu Europy, będąc żywym świadectwem zwycięstwa ducha nad brutalną siłą fizyczną najeźdźców. Każdy przejazd pociągu przez Celestynów jest dziś hołdem dla tych, którzy tamtej nocy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku odważyli się rzucić wyzwanie przeznaczeniu i wyrwać swoich braci z rąk śmierci, dając początek legendzie, która nigdy nie zgaśnie. Zakończenie tej opowieści nie jest smutne, lecz pełne triumfu, ponieważ pokazuje, że żadna tyrania nie jest wieczna, a pamięć o sprawiedliwych przetrwa każdą próbę czasu, stając się fundamentem dla budowy lepszej przyszłości dla nas wszystkich. Dziedzictwo Armii Krajowej, niesione przez pasażerów nocnego pociągu do wolności, jest dziś częścią europejskiego etosu wolnościowego, przypominającym o cenie, jaką narody muszą płacić za prawo do samostanowienia i życia w pokoju. Grot, Marta, Iskra i Stary pozostaną w naszej pamięci jako ludzie, którzy w najciemniejszej godzinie ludzkości potrafili zachować jasność umysłu i czystość serca, stając się drogowskazami dla kolejnych pokoleń szukających sensu w służbie wyższym ideałom. Ich pociąg jedzie dalej, przez karty historii i przez naszą wyobraźnię, przypominając nam, że wolność jest darem, o który trzeba dbać każdego dnia, pielęgnując prawdę i szacunek dla tych, którzy o nią walczyli przed nami. Każdy z nas jest w pewnym sensie pasażerem tego pociągu, niosącym cząstkę ich odwagi i determinacji w codziennym życiu, budując Polskę godną ich marzeń i ich najwyższej ofiary złożonej na ołtarzu niepodległości. Niech ta historia będzie przestrogą dla agresorów i nadzieją dla uciśnionych, dowodem na to, że nawet z najgłębszych mroków konspiracji można wyjechać na tory prowadzące do pełnej i niczym niezagrożonej wolności narodowej i osobistej.
Kiedy zamykamy tę ostatnią sekcję naszej kroniki, słyszymy w oddali kojący stukot kół i gwizd lokomotywy, który nie jest już sygnałem do ataku, lecz pieśnią zwycięstwa i wolności, niosącą się nad wolną Polską od Bałtyku aż po szczyty Tatr. Grot uśmiecha się z fotografii, Marta zamyka swoją książkę wspomnień, Iskra odkłada ostatni schemat, a stary staje na baczność przed sztandarem, kończąc swoją najdłuższą i najtrudniejszą służbę dla ojczyzny, która wreszcie jest bezpieczna. Nocny pociąg do wolności zakończył swoją podróż przez czas wojny i konspiracji, stając się wiecznym pomnikiem polskiego ducha, który potrafi pokonać każdą przeszkodę i wysadzić każdy pociąg zła, by dowieść prawdę i nadzieję do serc wszystkich Polaków. Dziękujemy pasażerom tej brawurowej misji za ich męstwo, za każdą minutę spędzoną w kanałach, za każdą kulę wystrzeloną na barykadzie i za każde milczenie w katowniach gestapo i bezpieki, które uratowało Polskę przed zapomnieniem. Niech ta opowieść żyje w was, niech inspiruje do wielkich czynów i do dumy z bycia częścią narodu, który nigdy nie kłania się przed przemocą i zawsze wybiera drogę do wolności, bez względu na koszty i niebezpieczeństwa. Nasza wspólna podróż dobiegła końca, ale tory historii wciąż prowadzą nas w przyszłość, w której legenda Armii Krajowej będzie świecić najjaśniejszym blaskiem, prowadząc nas ku nowym wyzwaniom z godnością i honorem godnym naszych wielkich przodków. Do usłyszenia na kolejnym przystanku historycznym, gdzie znów odkryjemy tajemnice ukryte w mrokach przeszłości, by lepiej rozumieć naszą dzisiejszą wolność i budować silną przyszłość dla nas wszystkich.